Dzień dobry Państwu, zapraszam do kolejnego odcinka podcastu Czystej Gospodarki Impaktu pod tytułem Gospodarka na nowo. Znajdujemy się dziś w kultowym budynku Rotundy Banku P K O B P, a jest ze mną dyrektor Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, doktor inżynier Wojciech Kamieniecki.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy Polska jest krajem innowacyjnym?
Można powiedzieć, że może jeszcze nie do końca, ale robimy duży wysiłek i to dało nam już dość znaczący efekt, że tym krajem innowacyjnym zaczynamy być i zaczynamy w tej dziedzinie doganiać różne kraje z Europy, nie tylko te ze środka, ale nawet te przodujące.
Czy rzeczywiście zaczynamy doganiać, ponieważ nasz współczynnik innowacyjności nieznacznie rośnie, natomiast w tych rankingach współczynnik innowacyjności innych krajów również rośnie, więc nadal znajdujemy się w ogonie. Czego nam tutaj brakuje, żeby rzeczywiście dokonać tego przeskoku?
No, <laughs> tak jak powiedziałem na początek, chciałbym poprzeć tą swoją tezę, że jednak doganiamy, mianowicie tym, że ostatnio y, zanotowaliśmy dwudziestopięcioprocentowy wzrost tego współczynnika. Y, ten współczynnik zwykle się mierzy nakładami na badania i rozwój w stosunku do budżetu państwa. I tutaj y, uzyskaliśmy z zero przecinek dziewięć bodajże procenta, który był w poprzednim roku, współczynnik jeden i dwie dziesiąte procenta, a więc zbliżyliśmy się do średniej unijnej, gdzie największe kraje w tym zakresie, takie jak kraje skandynawskie, osiągają współczynnik dwa, więc dalej jest to blisko sto procent więcej, ale jeżeli porównamy te dwa procent do zero przecinek dziewięć, no to jednak przeskok jest duży. I y, dlaczego tak się dzieje? Y, wiele jest czynników, nie jest to efekt jednego rozwiązania, tylko to jest suma bardzo wielu składników. Jest to nowa ustawa o uczelniach wyższych, która kładzie nacisk na dużą komercjalizację prac związanych z pracami badawczymi, które charakteryzują się w wyższych uczelniach, ale nacisk w ocenie efektów tych uczelni przekładający się na ich finansowanie jest kładziony nie na pisanie monografii, tylko na wdrażanie konkretnych efektów tych wysiłków, które naukowcy wkładają, żeby rozwijać naszą gospodarkę. Z drugiej strony mamy takie instytucje jak nasza, jak N C B R, czy też taką jak P A R P, czy P F R, czy Bank Gospodarstwa Krajowego, które są bardzo mocno zaangażowane w zasadzie w stu procentach w to, żeby ta innowacyjność polskich firm była jak najwyższa, żeby ograniczać ryzyko, które innowacyjność w sposób szczególny niesie za sobą, a więc zmniejszać niechęć właścicieli firm do inwestowania w rozwiązania niesprawdzone, które potencjalnie mogą stać się wielką dźwignią do y, pójścia danej firmy do góry ze swoimi produktami, osiągnięcia mocniejszej pozycji rynkowej, ale z drugiej strony mogą stać się przyczynkiem do y, spektakularnej klapy.
No właśnie, a w tym kontekście proszę nam wyjaśnić, jak działa N C B I R. Czy finansujecie startupy, czy finansujecie już rozwinięte firmy, czy finansujecie naukowców, czy wszystko po kolei?
N C B R ma całą ścieżkę finansowania w różnych aspektach, taką, żeby maksymalnie jak największy krąg odbiorców mógł z niej skorzystać. Posiadamy specjalnie dedykowane programy oparte na instrumentach zwrotnych, dedykowane dla firm dopiero rozpoczynających, dla startupów. I to jest ten nasz program, który się nazywa Bridge Alpha. B R I, pierwsze trzy litery oznaczają w zasadzie treść całego programu, bo to są badania, rozwój, inwestycje, innowacje. I tutaj dla firmy, która jest w okresie seedowym, czy nawet przed seedowym, czyli takim rozsiewczym. Rozsiewczy to znaczy, że firma potrzebuje stosunkowo niewielkich pieniędzy po to, żeby w ogóle się zorganizować i zacząć realizować jakiś pomysł, który posiada.
Czyli innymi słowy, mam pomysł, nie mam za bardzo struktur, nie mam pieniędzy, idę do was.
Nie mam pieniędzy i tak, posiadamy ponad sześćdziesiąt funduszy, które się takimi firmami zajmują i w ramach tych sześćdziesięciu funduszy inwestycje dokonano do ponad czterystu firm, tych już właściwych adresatów naszych pieniędzy. I, i tam inwestycje mogą dochodzić do jednego miliona złotych. N C B R po to, żeby ograniczyć ryzyko funduszy, dofinansowuje każdy z tych projektów do osiemdziesięciu procent, więc fundusz inwestycyjny, który decyduje się podjąć bardzo ryzykowną inwestycję w startup, który w zasadzie nic nie ma, ogranicza swoje ryzyko do dwudziestu procent, osiągając sto procent, jeżeli chodzi o wartość kapitałową swojego udziału w danym startupie. Więc jest to pięciokrotnie zlewarowana kwota, którą my oferujemy, ale wyłącznie na inwestycje innowacyjne, nieprzewidywalne. W drugiej kolejności możemy powiedzieć też o programach, które już na etapie kształcenia też pomagają w budowaniu takiej przedsiębiorczości i umiejętności zakładania i prowadzenia startupów. I to jest nasz program LIDER, który już od kilkunastu lat prowadzimy. On się cieszy bardzo dużym powodzeniem wśród młodych doktorantów, adiunktów wyższych uczelni. Polega on na tym, że samodzielni pracownicy naukowi posiadający stosunkowo młody wiek mogą ze swoim pomysłem przyjść do nas, opisać go i jeżeli uzna, zostanie on uznany przez naszych ekspertów jako wartościowy, otrzymują od nas granty i mogą w ramach tego grantu w pełni nim się gospodarzyć, dobrać sobie zespół badawczy i zrealizować przedsięwzięcie, które opisali w swoim wniosku.
Czyli jest to taki jakby akcelerator tych pomysłów.
Coś w tym sensie zbudowany już na wiedzy, którą dana osoba posiada, ale na wiedzy teoretycznej. Tutaj nabywa już zdolności do gospodarowania budżetem, do zarządzania jakąś grupą ludzi, do realizacji projektu w określonym reżimie, gdzie są kamienie milowe, gdzie jest teza założona na początku i badania mają potwierdzić, że jest ona rzeczywiście realizowalna.
Więc załóżmy, że taki startup się rozwija, przechodzi w firmę, która ma kilkanaście, kil-, kilkadziesiąt osób, kilkudziesięciu pracowników i ma kolejny pomysł, który wymaga jeszcze większych pieniędzy niż ten milion złotych na początku. Czy N C B R na tym etapie rozwoju również może pomóc takiej firmie?
Tak, tutaj też mamy kilka instrumentów. Pierwszy, najbardziej popularny to są granty i taki też wśród grantów najbardziej znowu yy, szeroko stosowany program to jest Szybka Ścieżka. I w Szybkiej Ścieżce w zasadzie każdy, kto ma dobry pomysł, yy, potrafi go opisać w formie procesu badawczego, jak zrealizować go oraz uwiarygodnić, że posiada zdolności do przeprowadzenia tego badania, procesu badawczego w sposób rzetelny i, i, i gwarantujący nam ostateczny sukces. Może uzyskać od nas dofinansowanie i to już w dużych kwotach, bo tu mówimy o wartości minimalnej jeden milion lub dwa, w zależności od tego, czy jest to samodzielne przedsiębiorstwo, czy też konsorcjum kilku firm, aż do pięćdziesięciu milionów euro, czyli ponad dwieście milionów złotych na dzisiaj wartość pojedynczego projektu. Więc tu już mówimy rzeczywiście o dużych projektach i o konkretnych pieniądzach. Tutaj możemy mówić zarówno o przedsiębiorcach, którzy mogą złożyć wnioski samodzielnie, ale też mogą je składać w konsorcjum z jednostkami badawczymi, takimi jak wyższe uczelnie czy instytuty badawcze.
I jak często to się zdarza?
Konsorcja.
Mhm.
Konsorcja, no to jest w granicach dwudziestu procent do trzydziestu procent. Jednak przedsiębiorcy wolą występować sami, a jeżeli już wiążą się z badaczami, to robią to na zasadzie indywidualnych umów i to również jest przez nas honorowane, jeżeli osoba, która ma określony dorobek badawczy, osiągnięcia w danej dziedzinie, z której zgłaszany jest projekt, jeżeli ma podpisaną umowę przyrzeczenia, że w momencie uzyskania grantu z N C B R-u zostanie tam zatrudniona i będzie realizowała razem z przedsiębiorcą projekt, to takie umowy są przez nas też respektowane i firmy otrzymują granty.
Mhm. Panie dyrektorze, a jak pandemia zmieniła sposób, w jaki działa N C B R? Czy jakkolwiek wpłynęła na wasze działanie?
Wbrew pozorom, w mojej ocenie pandemia wpłynęła pozytywnie na nasze działanie. Zwiększyliśmy efektywność i już w trzecim dniu od ogłoszenia pandemii uruchomiliśmy swoją działalność po nowemu. Dzięki temu, że przed pandemią mieliśmy uruchomiony zdalny dostęp, odpowiednie zabezpieczenia w tym dostępie, tunele V P N, praktycznie każdy pracownik mógł z tego korzystać. Cały nasz wysiłek sprowadzał się w ciągu tych dwóch pierwszych dni do przewiezienia laptopów czy komputerów do mieszkań ludzi i uruchomieniu tych kanałów do pracy zdalnej. I w trzecim dniu wystartowaliśmy. I teraz jeden aspekt to jest praca naszych y, pracowników, ale drugi to jest organizacja pracy przy ocenie projektów. I tutaj również y, panele ekspertów, które są kluczowe dla przyznania grantu, zostały organizowane i trwa tak do dzisiaj i myślę, że tak pozostanie w sposób zdalny. Co o tyle nam ułatwia temat, że powoduje większą dostępność naszych ekspertów, którzy nie muszą rezerwować sobie nieraz całego dnia na dojazd z odległego krańca Polski do Warszawy i potem powrót po to, żeby przez godzinę czy półtorej uczestniczyć w panelu, tylko właśnie rezerwują sobie ową godzinę czy półtorej na miejscu i mogą zasiąść do monitora i równie dobrze ocenić ten projekt w gremium, które znajduje się w różnych miejscach i nie ma to większego znaczenia dla przebiegu całego procesu.
A czy pandemia zmieniła to, jakie pomysły, z jakimi pomysłami firmy do was przychodzą? Innymi słowy, czy tam są tam jakieś pomysły, które są reakcją na tę pandemię?
My, my sami, my sami staramy się stymulować pomysły właśnie w tym kierunku, wiedząc, że jest to bardzo ważny proces. To, co pandemia spowodowała na pewno, nie pobudzana przez nas, przez naszą działalność, to jest większa aktywność wnioskodawców. My notujemy od momentu, gdy Gospodarka stała się w jakimś stopniu zamrożona. Bardzo dużą aktywność wnioskodawców w składaniu wniosków. Mamy dużo więcej wniosków niż było wcześniej składanych i nawet wnioski są składane w sobotę, niedzielę, czego nigdy nie było.
Ale czy to wynika po prostu z tego, że firmy rzeczywiście chcą wymyślić jakiś pomysł, jakąś odpowiedź na tę pandemię, czy na przykład z tego, że <laughs> szukają dodatkowego finansowania, bo to podstawowe się wyczerpało? To innymi słowy, jaka tutaj jest proporcja wysokiej jakości wniosków do tego, co było przed?
Myślę, że są dwa, dwie przyczyny. Pierwsza to jest to, co pan wymienił, czyli chęć do dodatkowego uzyskania pieniędzy i podratowania swojej płynności finansowej, która w tej chwili jest bolączką większości firm. Natomiast drugi y, argument za takim, y, za taką działalnością, aktywnością firm jest y, według mnie większa ilość czasu przedsiębiorców. Przez to, że ich aktywność spadła, a gdzieś tam w głowie każdy, kto jest przedsiębiorcą, ma swoje pomysły na ulepszanie różnych rzeczy. No teraz ma czas, żeby ten pomysł dopracować, żeby popatrzeć pod kątem konkursu, jak go opisać i złożyć ten wniosek.
Czyli można powiedzieć, że pandemia wpłynęła pozytywnie na polską innowacyjność.
Na innowacyjność. W moim przekonaniu tak. I właśnie troszkę inaczej jest niż pan przed chwilą powiedział z jakością. My odnotowujemy coraz wyższą jakość w tej chwili. Te wnioski są bardziej dojrzałe, bardziej dopracowane. I tak jak do niedawna taki wskaźnik sukcesu, który mierzymy, czyli ilość wniosków otrzymujących granty do ilości wniosków ogółem, on wynosił około dwudziestu, dwudziestu paru procent, to w tej chwili on nawet w niektórych konkursach przekracza pięćdziesiąt procent, więc co drugi wniosek jest pozytywnie oceniany i takim konkursem, który to osiąga w zasadzie bez problemu, to jest gaming, czyli konkurs dedykowany twórcom gier komputerowych.
A jaki był do tej pory największy sukces N C B R-u? Chodzi mi o przykład pomysłu, który otrzymał dofinansowanie z N C B R-u i później rzeczywiście rozwinął się w samodzielny, przynoszący zyski, innowacyjny projekt.
Ja może właśnie będę opisywał projekty, a nie wymieniał nazw firm, żeby tu nie być posądzony o jakąś kryptoreklamę. Ale taki pomysł, który zyskał uznanie i spowodował duży rozwój firmy, to jest pomysł z dziedziny elektromobilności, stacja do ładowania samochodów czy autobusów komunikacji miejskiej. Te stacje do ładowania, ale tych już ekologicznych, elektrycznych czy gazowych stacji, pojazdów, Była podstawą do uzyskania dofinansowania u nas w jednym z konkursów Szybkiej Ścieżki i to rozwiązanie stało się w tej chwili bardzo popularne w Europie. Firma instaluje te stacje w bardzo wielu miastach w Europie, a z małej, y, kilkudziesięcioosobowej firmy w tej chwili stali się już firmą chyba ponad dwustu, dochodzącą do trzystu osób. Ale co jest y, też ciekawe, po doświadczeniach w realizacji tego projektu innowacyjnego postanowili założyć własny ośrodek B plus R, finansować go ze swoich środków. I to jest dla mnie taki właśnie przykład, jak pewien niewielki stosunkowo grant może wpłynąć na w ogóle rozwój firmy, nie tylko od strony budowy pozycji rynkowej, ale od strony sposobu myślenia, że jednak budowanie pozycji konkurencyjnej w oparciu o projekty innowacyjne jest znacznie lepszą drogą niż budowanie jej w oparciu o obniżkę kosztów i y, obniżaniu cen.
Mhm. Ale jest dużo bardziej ryzykowną, jak pan dyrektor wspomniał.
Jest dużo bardziej ryzykowne, ale dlatego są takie instytucje jak nasza, żeby to ryzyko znacząco zmniejszyć.
I na koniec, w tym roku y, jaką sumę przeznaczycie na dofinansowywanie firm?
W tym roku ze wszystkich projektów, ze wszystkich kwot, którymi dysponujemy, zarówno z budżetu krajowego, jak i europejskiego, mamy zaplanowane blisko sześć miliardów złotych przeznaczone na projekty innowacyjne.
I jaka te część pochodzi z budżetu polskiego, a jaka część z budżetu europejskiego?
Około osiemdziesiąt procent to są środki unijne, a dwadzieścia procent krajowe.
I rozumiem, że nie, nie rozdysponowujecie środków prywatnych. To są wszystko środki publiczne.
Wszystko są środki publiczne, nie mamy prywatnych, aczkolwiek środki prywatne są angażowane w parze z naszymi y, środkami publicznymi. I przy funduszach koinwestycyjnych, gdzie mamy swoją spółkę, tam jest stosunek parytet pięćdziesiąt do pięćdziesięciu, połowa prywatnych, połowa naszych. Przy wspomnianych na wstępie bridge'ach alfa dwadzieścia do osiemdziesięciu procent naszych. Przy grantach to też są w zależności od wielkości przedsiębiorcy albo osiemdziesiąt procent środki nasze, albo pięćdziesiąt procent przy dużych przedsiębiorstwach. Jeżeli chodzi o uczelnię, jest to sto procent naszych środków.
Mhm. Bardzo dużo pieniędzy do wzięcia. Trzymamy kciuki za polską innowacyjność. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim gościem był doktor inżynier Wojciech Kamieniecki, dyrektor Narodowego Centrum Badań i Rozwoju.
Dziękuję bardzo.